Szanowni Państwo, bardzo dziękujemy za udział w naszym spotkaniu dzisiejszym. Zdecydowaliśmy się za Państwa pośrednictwem komunikować z mieszkańcami. Zresztą to obiecywaliśmy w starym roku, jest nowy rok, składając życzenia, aby wszystkie plany i marzenia Państwa się spełniły. Stwierdziliśmy, że jest czas na poinformowanie Państwa o pracach lokalnych struktur Prawa i Sprawiedliwości w tym roku, który się zaczął. I pierwsza rzecz, jaka jest informacją, to to, że oczywiście jako Prawo i Sprawiedliwość organizujemy wyjazd na manifestację pod Sejm jedenastego stycznia. Koordynatorem tego wyjazdu został Zbigniew Liberski i za Państwa pośrednictwem, jeżeli Państwo jesteście zainteresowani, to oczywiście przekażemy numer telefonu i wszyscy zainteresowani mogą dzwonić, zapisywać się na ten wyjazd. Wiadomym jest, że najważniejszym zadaniem naszym tegorocznym, jako lokalnych tutaj struktur, są dwie kampanie wyborcze, a przede wszystkim kampania samorządowa, która <clears throat> no, zacznie się prawdopodobnie, ja jestem o tym przekonany, dwunastego lutego rejestracją komitetów i maszynka wyborcza ruszy, także Szanowni Państwo, to tak naprawdę jest za chwilę. Tak jak już informowałem wcześniej w listopadzie, struktury powiatu łowickiego Prawa i Sprawiedliwości są bardzo dobrze przygotowane do tej kampanii i jesteśmy na nią gotowi. Zapraszamy Państwa również, Państwa dziennikarzy, w piątek na godzinę dwudziestą do Zakładu Aktywności Zawodowej na nasze spotkanie noworoczne, gdzie podsumujemy tą bardzo długą kadencję samorządu, jeśli idzie o samorząd wojewódzki, powiatowy i miejski. Dlatego Państwa zapraszamy na to spotkanie. Spotkamy się tam razem z działaczami i radnymi Prawa i Sprawiedliwości, by porozmawiać o, o tych wyborach. I to są plany najbliższe. Oczywiście czekamy na rozpisanie tych wyborów. Ono powinno nastąpić do połowy stycznia przez premiera i kalendarz wyborczy powinien do połowy stycznia być znany. Na to czekamy. Potem przed nami kampania europejska, a po niej wybory europejskie mają się odbyć w pierwszą niedzielę czerwca. Po niej, po tej kampanii przejdziemy, do, przejdziemy już do pracy takiej normalnej, codziennej. Przygotowywane są przez kierownictwo partii zmiany wewnątrz. Zmiany zresztą nastąpiły już pierwsze, czyli zostały zlikwidowane w ramach partii okręgi dotychczasowe, czyli okręg, który był odpowiednikiem okręgu do Senatu, w którym powiat łowicki funkcjonował, czyli powiat kutnowski, łęczycki, poddębicki i oczywiście łowicki, przestał istnieć. Szefem struktur wojewódzkich został poseł Robert Telus, były minister rolnictwa. I zarząd nowy wojewódzki Prawa i Sprawiedliwości składa się z również wiceprezesów, którzy są jakby odpowiednikami szefów okręgów do Sejmu, czyli okręg numer jedenaście Sieradz, tym wiceprezesem został poseł Piotr Polak. I w ramach tych struktur będziemy w tej chwili funkcjonować, przygotowywać się do wyborów samorządowych, zatwierdzać kandydatów na burmistrza, wójtów, zatwierdzać kandydatów na radnych wojewódzkich, listy do powiatu czy listy do miasta. Pierwszym tematem, który chcielibyśmy podjąć na dzisiejszej konferencji prasowej, jest temat wykluczenia komunikacyjnego, który wiąże się z, e, wiąże się z wyborami samorządowymi, a głos na ten temat chciałbym oddać radnemu, przewodniczącemu Klubu Radnych Prawa i Sprawiedliwości Niezależni w Radzie Miejskiej, Jakubowi Wolskiemu. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, to wykluczenie y, też pewnie można nazwać wykluczeniem społecznym i pewnym podziałem y, wzmacniającym nierówności, y, segregującym niestety nas, obywateli wszystkich, na tych bardziej zamożnych i na tych mniej zamożnych. Oczywiście jest to wszystko robione pod przykrywką ekologii. My mamy dla Państwa szereg garść, powiedzmy, informacji, które chcielibyśmy Państwu przekazać, odnoszących się do planowanej, już tak naprawdę bardzo szybko wprowadzanej w Warszawie strefy czystego powietrza. Chcielibyśmy Państwu to przedstawić, odnosząc się do danych posiadaczy naszych aut, znaczy aut w powiecie łowickim, jak to wykluczenie będzie się odnosiło do nas, czyli do tych, którzy posiadają samochody w powiecie łowickim. Zacznijmy od tego, że strefa czystego transportu w Warszawie, w stolicy, początkowo obejmie tylko Śródmieście i szereg, część dzielnic przylegających do Śródmieścia, ale z czasem będzie to się zwiększało. I począwszy już od tego roku, bo od lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku pojazdy z silnikami benzynowymi, również te zasilane instalacjami L P G, gdzie Państwo dobrze wiecie, że takie auta dużo mniej zanieczyszczeń tworzą niż auta z silnikiem diesla, mimo że często są dużo starsze, będą musiały spełniać nową normę Euro dwa i być wyprodukowane nie wcześniej niż w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Szybko licząc, to będą auta dwudziestosiedmioletnie. Pojazdy z silnikiem diesla będą musiały spełniać normę przynajmniej Euro cztery lub być, być wyprodukowane nie wcześniej niż w dwa tysiące szóstym roku, czyli będą to osiemnastoletnie pojazdy.
które już nie będą mogły wjeżdżać do ścisłej stolicy, do ścisłego centrum stolicy. Kolejny etap to już jest rok dwa tysiące dwudziesty szósty, czyli tak naprawdę już też niedaleko. Pojazdy z silnikiem benzynowym, w tym z L P G, będą musiały spełniać normę Euro trzy lub być wyprodukowane nie wcześniej niż w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, a to już jest wiek pojazdu dwadzieścia pięć lat. Pojazdy z silnikiem diesla będą musiały spełniać normę przynajmniej Euro pięć lub być wyprodukowane nie wcześniej niż w dwa tysiące dziesiątym roku. I po, kolejno są kolejne etapy. Etap trzeci, który wchodzi w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku i tu już yy, normy będą yy, jeszcze większe, czyli yy, pojazdy będą musiały spełniać normę Euro cztery i yy, wiek pojazdu maksymalnie dwadzieścia dwa lata. Yy, I etap czwarty od pierwszego stycznia dwa tysiące trzydziestego roku, gdzie już będzie musiała być spełniona norma spalin Euro pięć i pojazdy nie będą mogły być starsze niż dwadzieścia lat. Tych etapów jest jeszcze kilka, natomiast ostatni, na razie zaplanowany, kończy się w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku i pojazdy nie będą mogły być starsze niż jedenaście lat. Jakie to ma przełożenie na konkretne liczby, jak nasi mieszkańcy będą mogli swoimi samochodami podróżować do Warszawy? Na dzień pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, czyli naprawdę już niedługo, z chwilą wprowadzenia strefy nie wjedzie do niej osiemnaście tysięcy sto czterdzieści dwa pojazdy z naszego powiatu. Jest to ogromna liczba. W nią oczywiście wchodzą różne rodzaje samochodów, te ciężarowe, jak i te, jak i głównie osobowe. Obecnie na terenie powiatu zarejestrowanych jest siedemdziesiąt osiem tysięcy samochodów, więc łatwo to wyliczyć, że dwadzieścia trzy procent z nas własnymi autami do Warszawy już nie będzie mogło wjechać. W późniejszych latach ta sytuacja będzie jeszcze gorsza, to znaczy będzie się pogłębiała i w, do strefy w dwa tysiące trzydziestym roku nie wjedzie już trzydzieści siedem procent z nas, a w ostatnim zaplanowanym na razie do tej pory etapie, czyli w dwa tysiące trzydziestym drugim roku, już pięćdziesiąt sześć procent z nas, jeśli pozostaniemy na takim, w takim samym stanie posiadania aut, nie będzie mogło wjechać do Warszawy. Dziękuję bardzo.
Ja tytułem komentarza to tylko dopowiem, że ta strefa obejmuje mniej więcej jedną trzecią Warszawy, gdzie przede wszystkim obejmuje wszystkie główne urzędy, do których trzeba czasami pojechać i jakieś sprawy urzędowe pozałatwiać. I powoduje to wykluczenie przede wszystkim ludzi ubogich, dlatego że jakby wiadomo, że na wypasione bryki i suwy za pół miliona stać niektórych tylko i one będą mogły, mimo że powodują zanieczyszczenia, ale są nowe, będą mogły wjeżdżać do centrum Warszawy, natomiast Zwykli mieszkańcy powiatów takich jak Łowicki są po prostu wykluczani i w imię walki o równość, o niewykluczanie, o inkluzywność, o włączanie e, mamy sytuację taką, że e, nie będziemy mogli korzystać z naszych samochodów w naszym powiecie. E, To jest pierwszy temat, który chcieliśmy poruszyć, i drugi temat e, nawiązujący do listopadowej konferencji, czyli to, że wynik referendum w powiecie łowickim dla nas jako władz samorządowych powinien być wiążący. Chodzi oczywiście o re- relokację imigrantów na terenie e, Polski e, i ten temat przedstawi Państwu radny Michał Trzoska.
Dziękuję. Szanowni Państwo, dwudziestego grudnia ubiegłego już roku Unia Europejska poinformowała o osiągnięciu porozumienia między Radą Unii Europejskiej a Parlamentem Europejskim, porozumienia na temat relokacji migrantów. Mówimy o tym przymusowa relokacja migrantów, no bo zakłada taki system, że albo każdy kraj przyjmuje tych migrantów, albo płaci daninę, składkę w znacznej kwocie do budżetu Unii Europejskiej. W naszej ocenie od początku mówiliśmy o tym, jest to system niesprawiedliwy i to przede wszystkim państwa, poszczególne kraje powinny móc mieć prawo decydować o tym, w jaki sposób w tych kwestiach postępować. No niestety dziwna koincydencja, trzynastego grudnia zmienił się w Polsce rząd, powoduje, że raptem tydzień później taka informacja obiega całą Europę. A to z kolei zdjęcie, Szanowni Państwo, z dwudziestego drugiego grudnia ubiegłego roku. I to, i wiele sytuacji w ostatnich latach pokazuje, że mamy kompletnie inne podejście do polityki bezpieczeństwa i do bezpieczeństwa naszego kraju. Ja przypomnę tylko o forsowaniu na naszej wschodniej granicy z Białorusią, forsowaniu granicy przez właśnie nielegalnych migrantów. Była to zorganizowana, metodyczna, systematyczna akcja koordynowana przez służby specjalne Białorusi. Natomiast kiedy my staliśmy wtedy jako środowisko polityczne, oczywiście po stronie służb mundurowych, po stronie Straży Granicznej, krótko mówiąc po stronie bezpieczeństwa, były też siły polityczne, które teraz przejęły w Polsce władzę, które podejście mają zgoła inne. I przypominam tu choćby bieganie z torebkami i uciekanie przed Strażą Graniczną. Przypomnę dziwne wypowiedzi, które, które wtedy padały, jakieś fejkowe informacje o, o kimś, kto przez pięć nocy płynął w rzece, a w dzień po godzinie spał. No takie niestworzone historie, które nic z prawdą wspólnego nie miały. My od początku stawialiśmy na bezpieczeństwo Polski i Polaków. Nie mówimy nie migrantom w ogóle, mówimy nie migrantom nielegalnym. Dziękuję.
To są te dwa tematy, które chcieliśmy poruszyć i powiedzieć, że jako też tutaj środowisko samorządowe, jakie tworzymy w ramach naszej wspólnoty lokalnej, będziemy sprzeciwiać się wszelkimi możnymi, możliwymi środkami prawnymi, takimi jakie są, a nie takimi jak ktoś je rozumie, temu, aby na terenie naszego powiatu w związku z tym, w jaki sposób wypowiedzieli się nasi mieszkańcy, prowadzić taką politykę, aby ograniczyć możliwość lokowania migrantów, a także aby nie uczynić czasem i chronić głowy łowickie przed takimi pomysłami, aby tu wprowadzać jakieś strefy samochodowe czy antysamochodowe. I apelujemy do samorządowców innych dużych miast, do których musimy jeździć, bo tak jak tu kolega Kuba powiedział, rewolucja się nie zatrzymuje, ona będzie wyznaczała kolejne strefy, bo okaże się, że nadal no niestety jest problem ze smogiem i z ociepleniem klimatu, co to już temat lek- na lekcję geografii, które też ograniczany program może doprowadzić, że łatwiej będzie się manipulować tym tematem. W każdym razie będziemy apelować, aby nie wykluczać nas, mieszkańców, posiadaczy samochodów nie takich, jakie się widzi urzędnikom brukselskim, żeby nie wykluczać nas z możliwości funkcjonowania w miastach dużych, gdzie czy chcemy, czy nie chcemy, musimy się tam udawać i niekoniecznie po zakupy. Jeżeli Państwo macie jakieś pytania, jesteśmy do dyspozycji.
Jeśli chodzi o wybory samorządowe, czy już można zdradzić nazwisko kandydata na burmistrza Łowicza, czy jest za wcześnie?
Je- jeszcze zdradzić nie możemy, <laughs> ale no, gdzieś tam mamy przygotowane wszystko.
Mhm. Czy PiS wystawi we wszystkich gminach swoich kandydatów na wójtów?
Czy wystawi, to jest jedno pytanie. Wydaje mi się, że we wszystkich nie, ale nie mogę tego wykluczyć. Jest pytanie, czy, bo nie będziemy się upierać, żeby też startować pod szyldem PiSu. Jeżeli kandydat nasz, czy wywodzący się z naszego środowiska przedstawi koncepcję, że według niego lepiej jest startować pod nazwiskiem swoim na przykład, no to my oczywiście będziemy, zaakceptujemy to i będziemy wspierać.
Czyli będzie to po, po prostu z poparciem Prawa i Sprawiedliwości.
Tak, z poparciem Prawa i Sprawiedliwości.
Dziękuję.